Czołem. Witam Was wszystkich serdecznie w pierwszej części cyklu Subiektywny Przegląd Literatury. Pierwsza książka, o której chciałbym opowiedzieć, to publikacja autorstwa profesora Bogumiła Grota zatytułowana Dylematy Polskiego Nacjonalizmu. Powrót do tradycji czy przebudowa narodowego ducha. Jest to bardzo interesująca pozycja, jedna z najwartościowszych na polskim rynku czytelniczym, jeśli chodzi o kompleksowe przedstawienie ideologii polskiego obozu narodowego. Profesor Bogumił Grot wykazał się w tej książce bardzo dużym profesjonalizmem, czego wyrazem może być treść tej książki oraz bardzo szeroki zakres źródeł, z których ten badacz właśnie korzystał. W swojej publikacji profesor Bogumił Grot analizuje m.in. bardzo szczegółowo postulaty programowe Stronnictwa Narodowego, Młodzieży Wszechpolskiej, a także Obozu Narodowo-Radykalnego ABC oraz RNR Falanga. Porusza tutaj takie kwestie jak podejście do ustroju państwa, stosunek do socjalizmu oraz kapitalizmu, a także porusza oraz opisuje koncepcje geopolityczne polskich narodowców. Badania profesora Grota nie ograniczają się jednakże tylko i wyłącznie do okresu międzywojennego. Badacz również przedstawia zróżnicowanie ideowe pod względem programu w konspiracyjnych ugrupowaniach obozu narodowego walczących w czasie II wojny światowej. Dlatego też można tutaj znaleźć także rozważania ideowe Narodowych Sił Zbrojnych, Związku Jaszczurczego, a także Konfederacji Narodu. Reasumując, jest to publikacja naprawdę bardzo wartościowa, która powinna stanowić element formacji ideowej niemalże każdego działacza. Dlatego szczerze ją polecam. Czas, który zostanie spożytkowany na czytanie tej publikacji, z pewnością będzie czasem bardzo dobrze wykorzystanym. Kolejną książką, O której chciałbym teraz powiedzieć, będzie publikacja niemieckiego uczonego, socjologa Maxa Webera, zatytułowana Szkice z socjologii religii. Jest to publikacja, która jest bardzo ciekawa i myślę, że z pewnością zainteresowałaby osoby, które chcą zgłębiać wiedzę na temat nauk społecznych, takich jak między innymi socjologia, socjologia ekonomiczna, czy też właśnie wspomniana w samym tytule książki socjologia religii. Niemiecki autor skupia się tutaj na pewnego rodzaju rozważaniach, refleksjach nad tym, w jaki sposób, czy też w jakim stopniu poszczególne religie na świecie ukształtowały stosunki społeczne, ukształtowały rozwój gospodarczy danych społeczności, danych państw. Jest to bardzo ważne zagadnienie, ponieważ nie ukrywajmy, że pomimo tego, co widzimy na przykład w czasach dzisiejszych, religia była takim czynnikiem cywilizacyjnym, który w bardzo mocnym stopniu przyczyniał się do tego, jak będzie właśnie wyglądać życie codzienne wielu ludzi. Weber tutaj bardzo dużą część książki poświęca mówieniu, poświęca przede wszystkim protestantyzmowi, temu tak zwanemu ascetycznemu, pierwotnemu protestantyzmowi, który, no nie ukrywajmy, zdobył dużą popularność na zachodzie Europy, szczególnie w świecie anglosaskim. I autor tutaj rozważa, w jakim stopniu ten właśnie surowy protestantyzm, którym bardzo mocno obecny był kult pracy, w którym praca była traktowana jako najwyższa cnota, jako najwyższe wypełnienie woli Bożej, w jakim stopniu tenże protestantyzm przyczynił się do powstania tego właśnie drapieżnego kapitalizmu, tak, o czym się często mówi. Autor jednakże tutaj nie tylko wspomina o właśnie kwestiach związanych z problematyką oscylującą wokół religii protestanckiej, ale również także wspomina o kwestiach w ogóle szerzej całego chrześcijaństwa. Wspomina również o tym, w jakim stopniu te systemy kastowe zostały ukształtowane pod wpływem myślenia, czy to w hinduizmie, czy to w jakim stopniu te myślenie zostało chociażby ukształtowane w buddyzmie. Więc tutaj niewątpliwie dla osób, które interesują się tymi zagadnieniami społecznymi, jest to bardzo cenna publikacja. Niemniej jednak od razu muszę zastrzec, że ona jest dobra jako pewnego rodzaju materiał historyczny, ponieważ dzisiaj w dobie tejże galopującej globalizacji, no nie ukrywajmy, że wnioski, które pisał Weber, a jest to publikacja gdzieś z przełomu XIX czy też XX wieku, w znacznym stopniu się zdezaktualizowały. Niemniej jednak ta publikacja daje pewnego rodzaju podstawy właśnie do rozważań i daje takie podstawy do tego, aby później poniekąd rozwijać swoje zainteresowania właśnie w dziedzinie chociażby nauk społecznych. Ostatnią pozycją, na temat której chciałbym troszeczkę powiedzieć, są Bracia Karamazow Fiodora Dostojewskiego. Jest to książka, która uważana jest za kulminację twórczości rosyjskiego XIX-wiecznego pisarza. Ja mam na ten temat troszeczkę odrębne zdanie, ponieważ uważam, że napisał lepsze książki niż Bracia Karamazow. Niemniej jednak wybrałem tą książkę dlatego, iż porusza ona bardzo rozległe wątki, zarówno z psychologii, filozofii, ale również także z szeroko pojętej obyczajowości. Bracia Karamazow jest to przede wszystkim powieść o rodzinnych perypetiach oraz relacjach, bardzo skomplikowanych relacjach łączących ojca z trójką jego synów, a dokładniej Aloszą, Iwanem oraz Dmitrijem. Każdemu z tych synów przypisany jest pewnego rodzaju symbol. Dostojewski tutaj każdemu właśnie z nich nadał takie bardzo specyficzne cechy oraz, co za tym idzie, postawy z tymi cechami charakterystycznymi związane. I tak najmłodszy z synów, Alosza, reprezentuje gorliwą wiarę prawosławną. Jego starszy brat Iwan jest z kolei rewolucjonistą, który ociera się o klimaty nihilistyczne, zahaczające wręcz o immoralizm. Oraz jest Dmitrij, który jest najbardziej podobny do ojca i w rzeczywistości jest hulaką, jest typem imprezowicza, którego nie za wiele obchodzi poza trwonieniem majątku, poza trwonieniem pieniędzy.
Książka Dostojewskiego podejmuje także bardzo istotne wątki związane z tak zwanym konfliktem pokoleń. Mowa tutaj o konflikcie ojciec versus syn. Konflikt ten kończy się w końcowym rozrachunku katastrofą, a katalizatorem, który ten konflikt zaostrza w jeszcze większym stopniu, jest kobieta. Więc tutaj ten motyw femme fatale jest również w tej powieści Dostojewskiego w znacznym stopniu obecny. Polecam przeczytać tą książkę, chociaż dla osób, które Dostojewskiego nie lubią ze względu na zbrodnię i karę, mogłoby być to bardzo trudne. Niemniej jednak naprawdę warto się zapoznać. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o pierwszą część subiektywnego przeglądu literackiego. W następnych dniach wstawię kolejną część tego cyklu i serdecznie dziękuję wszystkim za dotarcie do końca tego, no jednakże mimo wszystko dosyć krótkiego podcastu.